Szmato jebana. Ja pierdolę, nie chcę się.
O kurwa! O kur...
Tam jest chuju druga droga!
No?
Ja cię zapierdolę jak ja. Chce pan kogoś zabić? Kurwa.
Możemy zobaczyć, co tam jest, bo jakieś ślady są, ale...
Ale kurwa nie wyjedziemy później?
No gdzieś zjedziemy. Jedź za tymi śladami pierwszy.
Spierdalaj, jedź ty.
Ale tak to bym nagrywał cię.
A ja pierdolę, dawaj kurwa, jak ja nie wiem gdzie jechać.
Byle do dołu. Mi się wydaje, że tam idzie jakaś droga.
Jak tu kurwa zjechać?
Jak chcesz. Byle powoli. Przynajmniej mamy kontakt ze sobą. Ale tam, o widzisz, tam jest chyba droga. Tam, na, na trzynastej.
No widzę.
No i coś jest, ala droga. Albo chuj, ja sobie jadę chyba przez drzewo, albo nie? Nie, jadę obok, nie jadę przez drzewa. No i prawo, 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 prawo. Uuu.
Szmato jebana. Ja pierdolę, nie chcę się. Ale to jest droga, no.
O kurwa. O kurwa. Za... O. Dobra, wiedziałem, że coś odpierdolisz. Wyjedziesz stąd? Bo ja się muszę odsunąć.
No dobra, jedź pizdu.
Nie, nie, ja cię puszczę, mój drogi. Ło! Ale dosiądź ją chyba. Też zdusiłem, nie przejmuj się! I zaraz się wydupcę.
Dobra, pierdolę, nie jeżdżę po taki chujebacz.
Spoko.
Kurwa, wiem.
To słuchaj. Wyjedź tą drugą drogą, ona jest lżejsza i się spotkamy u góry.
Tam jest chuju druga droga?
No.
Ja cię zapierdolę, jak jadę na...
Ica kurwa! To ma być wyzwanie! Widziałeś?
Ja wiem.
Raz jeszcze. Ja wsadzę buta. No. Tylko musisz na półsprzęgle jechać. Na większym gazie. Znaczy no większym, no. Było git. Było git, tylko trochę prościej.
Chce pan kogoś zabić?